Oto jedna z technik wykonania stopni lewitujących. Na wcześniej przygotowanej i zagęszczonej stabilizacji cementowo-piaskowej szykujemy podstawę pod płyty. W tym przypadku zastosowaliśmy obrzeża sześć na dwadzieścia na sto centymetrów. Obrzeża poziomujemy i montujemy je dwadzieścia dwa centymetry niżej od górnego podestu. Dlatego, ponieważ na nich zamontujemy płytę o grubości osiem centymetrów, następnie kolejną warstwę obrzeży o grubości sześć centymetrów i znów płytę o grubości osiem centymetrów. Suma daje dwadzieścia dwa centymetry. Płyty, które oglądacie, to Venetto w kolorze srebrnym firmy Galabeton. Płyty na podeście mają wymiar dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt i jedna sztuka waży prawie sto pięćdziesiąt kilogramów. Płyta Venetto na stopnie lewitujące ma wymiar sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt i jedna sztuka waży prawie dwieście kilogramów. Tutaj dodam, że jest barwiona w masie. Dlatego boki płyty są identyczne jak jej wierzch. Dlatego montaż wykonujemy za pomocą przyssawki pneumatycznej oraz dźwigu H D S zamontowanego na samochodzie. Najpierw przymierzamy płytę na sucho i sprawdzamy wysokości. Następnie łączymy ją z podstawą z obrzeży na klej montażowy Joniec do betonu. Na położonej płycie montujemy kolejną warstwę obrzeży i powtarzamy całość od początku. Na koniec wyrównujemy płyty ze sobą. Znasz inne techniki montażu? Podziel się nimi w komentarzach. A po zakupy zapraszamy oczywiście do Galerii Kostki. Cześć!